Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, witam Was serdecznie. Weszliśmy w dni Wielkiego Tygodnia. Przed nami Triduum Paschalne, inaczej Triduum Sacrum. Są to najważniejsze dni w Kościele katolickim. W tych dniach Kościół upamiętnia mękę śmierci i zmartwychwstanie Chrystusa. Więcej na temat znaczenia tych dni powiedzą nasi księża.
Z pierwszego listu do Koryntian. Ja bowiem otrzymałem od Pana, co też wam podałem, że Pan Jezus tej nocy, w której był wydany, wziął chleb i dzięki uczyniwszy, łamał i rzekł: Bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje, które za was będzie wydane. To czyńcie na moją pamiątkę. Także i kielich po wieczerzy, mówiąc: ten kielich jest Nowym Testamentem we krwi mojej. To czyńcie, ilekroć pić będziecie, na pamiątkę moją. Jest to jeden z najstarszych tekstów, który traktuje o Eucharystii. I właśnie dlatego ten tekst ze świętego Pawła czytany jest podczas mszy Wieczerzy Pańskiej, podczas tej Eucharystii, podczas której wspominamy ustanowienie sakramentu właśnie Eucharystii. I w tym roku, kiedy to Triduum Paschalne przeżywamy, można powiedzieć, tak zupełnie inaczej, w takim zupełnym oddaleniu, kiedy możemy przystąpić do Eucharystii na sposób duchowy, zaczynamy doceniać ten wielki dar, jakim jest Eucharystia.
Zaczynamy tęsknić za Eucharystią. Może ten wyjątkowy czas, który obecnie przeżywamy, jest nam dany właśnie po to, żebyśmy jeszcze bardziej przylgnęli do Jezusa Eucharystycznego, byśmy bardziej Go pokochali, byśmy jeszcze bardziej za Nim zatęsknili. Niech Jezus w tajemnicy Eucharystii przenika naszą doczesność. Niech w nas wzrasta pragnienie Jezusa Eucharystycznego. Niech dobry Bóg napełnia nas swoimi darami i swoją łaską i starajmy się jak najlepiej przeżyć ten czas, który jest nam dany. Amen.